Witajcie. Jak już część z Was zauważyła, dawno nie wrzucałem żadnego filmiku. To przez brak czasu, <laughs> innym razem kontuzję. W tym miejscu miałem rozharatanego palca, no ale ładnie się nawet zrosło jak na bez szycia. Z kolei teraz mam tą rękę, ale to jest mniejsza przeszkoda. A największą przeszkodą było urwanie magnesu neodymowego. Tutaj oto, moi drodzy, zakupiłem najtańszy możliwy z Allegro do zrobienia akcji ratunkowej. Z samej akcji Wam później nagram filmik. Nie wiem, czy on będzie przed czy po filmiku z zerwaniem magnesu, to się jeszcze okaże. Na daną chwilę najtańszy magnes za sto dwadzieścia złotych, prawie sto trzydzieści z wysyłką. W komplecie mam jakieś rękawiczki. To są akurat olejoodporne. Sam magnes, który zaraz rozbierzemy. I linkę. Niby jest jej dwadzieścia metrów. Linka szóstka, z tego co pamiętam. Oraz paragon. Paragon fiskalny, widzicie, w sto czterdzieści, przepraszam, nie sto dwadzieścia złotych, sto czterdzieści. Eee, sam magnes plus przesyłka dziewięćset, czyli prawie sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt złotych za to zapłaciłem. Magnes to jest pięćdziesiąt pięć na dwadzieścia sześć niby, zaraz zobaczymy. Dajcie minutkę, muszę rozparcelować tą folię bąbelkową. Szybkie rozpakowanie i ukazuje nam się coś takiego. Karabinczyk do akcji ratunkowej na pewno wymienię. Tak mi się wydaje, bo to może pierdzielnąć. Był pokazany ładny karabinczyk, spodziewałem się czegoś większego, a tutaj jakiegoś kurdupla, który może się zerwać. No i sam magnes. A, jeszcze ma pokrywki po bokach. Może uda mi się je ściągnąć, bo one moim skromnym zdaniem obniżają przyciągalność samego magnesu, dlatego je ściągniemy. Na pewno będzie podczas ee, nagrywania Na pewno będzie podczas nagrywania akcji ratunkowej ten magnes poobijany, z tego względu, że już mój jeden dobry znajomy chce go pożyczyć do wyciągnięcia kluczy. Jakieś klucze mu wpadły, i oczywiście klucze duże, robocze, do jednej ze studzienek kanalizacyjnych, głębokiej na kilkanaście metrów. Zajmuje się przyłączami, więc mu tego magneska udostępnię. A dopiero potem zrobię swoją akcję ratowniczą. Raz, że będzie woda cieplejsza w tej rzece, a dwa, będę miał w końcu czas. Pozdrawiam.